Witam Was serdecznie w dzisiejszym filmiku i dzisiaj dotarł do mnie czarny Thermomix. Właśnie przed chwilą wyjęłam go z pudełka. Co ciekawe, na pudełku mamy tutaj taką naklejkę. Jest to informacja, że jest czarny Thermomix Black Edition i jest to oferta limitowana. Czyli no, sama jestem ciekawa, czy on będzie na stałe w sprzedaży, czy nie będzie. W tym momencie, kiedy ja nakręcam ten film, mamy 15 lutego 2022 roku, także na dzień dzisiejszy Thermomixa jeszcze nie ma w sprzedaży. I pierwsze uruchomienie. Postawiłam właśnie Thermomix czarny obok mojego białego i macie okazję zobaczyć, jak one się prezentują jeden obok drugiego. Mój biały stoi na desce, więc jest trochę wyżej. Oczywiście Thermomixy się nie różnią niczym, tylko się różnią kolorem obudowy. Reszta jest taka sama. Thermomix się uruchamia. Standardowo zajmuje to kilka minut. Widzimy ładny obrazek, takie Thermomix wyskakujący z pudełka. I musimy poczekać, aż to zielone kółeczko się zamknie, aż dojdzie do końca. No, muszę przyznać, że bardzo ładnie wygląda. Tak na pierwszy rzut oka, jak tak się teraz przyglądam, to bardzo fajnie wygląda. Na przykład w mojej kuchni, która jest biała, gdzie mam drewniane blaty i białe meble, to muszę przyznać, że bardzo fajnie wygląda. Może się trochę oddalę, żeby Wam pokazać, jak to wygląda dalej. Myślę, że on się wpasuje właśnie w białe kuchnie, też się wpasuje, w czarne tym bardziej. Jak możecie zauważyć tutaj ten tył obudowy, to on jest matowy, a przód jest błyszczący. No i jestem ciekawa, jak on się będzie użytkował, czy rzeczywiście będzie widać na nim bardziej zabrudzenia, bo krążą takie opinie, że on się bardziej brudzi, więc zobaczymy po czasie.
Kółeczko się zamknęło. Pewnie jeszcze się będzie pobierać jakaś aktualizacja. Jestem ciekawa, który Wam się bardziej podoba. Czy będziecie chcieli sobie właśnie taki czarny Thermomix kupić do swojej kuchni, czy jednak będziecie chcieli pozostać przy białym, standardowym. W środku oczywiście standardowo mamy koszyczek. Osobno tutaj w pudełku tą varomę spakowaną i akcesoria, kopystka, ochronka przed rozpryskiwaniem. Motylek przyda się, bo nie można dokupić samych motylków, przynajmniej w Irlandii. No i miarka. Więc dajcie znać, jak Wam się podoba, co myślicie o tym czarnym kolorze, czy jesteście zainteresowani takim kolorem, czy jednak wolicie białe.